Cześć brygada! Tak się prezentuje towarek. Świeżo nacięty. Idę zdjąć kosze i będziemy pakować. Słoneczko pięknie świeci. Cieplutko. Kapusta fajna, sucha. Przy obieraniu nie trzeba wycierać dużo. A tu jeszcze może pokażę na rządku. Fajne, czyste główki. Nierobaczywe. Nie porażone żadnymi grzybami. Praktycznie jedno listko. Dupkę poprawić i do skrzynki. Są naprawdę takie głowy po 1,5 kilo. No, kapusta tutaj urosła ładna, piękna, no ale na całym polu takiej pięknej niestety nie ma. Nie wiem, na części pola jakaś jest zawirusowana, porażona. Jakaś taka jest słabsza, mniejsza. Teraz tam coś trochę dobija, może do kilograma dobije, może 800 gram. Ale zostaje na koniec, mamy połowę października, chyba 12 dzisiaj. Jeszcze jak pogoda dopisze, to jeszcze przez te 2 tygodnie na pewno coś dobije, coś dorośnie. I będziemy na końcu tamtą też mniejszą wycinać. Te koszty uprawy są wysokie, a kapusta tanieje. No mogłaby się utrzymać ta cena jak najdłużej, bo z tą kapustą to a to trzeba wziąć w rączkę sadzonkę, żeby posadzić, a to trzeba wziąć w rączkę wyciąć, a to trzeba wziąć rączkę do kosza włożyć, wyciągnąć z kosza, obrać, położyć gdzieś tam na stół, wziąć skrzynkę, włożyć, dopiero skrzynkę na paletę. Jedną kapustę naprawdę kilka razy trzeba wziąć w rączkę, zanim ona trafi do konsumenta. Dobra, kończę, bo mi to trochę wolno idzie jedną ręką. Myślę, że już trochę pogawędziłem, resztę dołożymy jakiejś muzyczki i filmik będzie jakoś wyglądał. Może jeszcze wstawię jakiś moment z obierania, szykowania w przechowalni tam naszej, jak to wygląda już typowo na czysto, skrzyneczkę i do Radzia, bo szykujemy ją do Champini właśnie tam, gdzie Radek pracuje. Radek jest odpowiedzialny za kapustę, więc on mi mówi, co naszykować, ile naszykować, jaki kalibraż, jak ma to wyglądać, czy owijana, czy nie owijana. Także z tym akurat mi się trafiło <laughs> bardzo dobrze. No nic, zapraszam na dalszą część filmu. Pozdrawiam, hej.
Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, feel my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up.
DJ Wujo in the mix.
Here we go, get smooth to the groove. Watching lovely ladies as I smooth as they move. 'Cause that's what they say, but I can't prove. So turn it up again and watch me move to the groove. As we get close, you whisper Coco. I hold you in my arms and you say Jumbo. Scream and shout, turn and say Columbo. Now I gotta go, so Coco.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, feel my heart and make me happy.